Hej, stworzyłem swój serwer na Aternosie, żebyście, żebyście było szybciej, żebyście... E, no stworzyłem serwer z moim kolegą na Aternosie. Stworzę też serwer Discord. I P będziecie mieli w komentarzu. To jest na Aternosie. To jest lifestyle.
No nie otworzyłam.
Macie tutaj skrzynki. Jakby coś, to to są serca. Tu itemy są z anarchii nawet.
No oni dalej tam są.
To jest rzadka epicka. To jest rzadka.
Kiedy oni pójdą?
Anarchiczna.
A, Pola! Nie. Dobra, otwieraj.
I tu jest epicka. E, niestety.
Dobra, to otwieraj.
Nie ma.
Otworzyłam, Pola! Otworzyłam, Pola!
Będzie i będą tutaj konkursy na różne rzeczy.
Pola, otworzyłam!
Może stworzę item shop albo nie. Zamiast item shopa będą konkursy.
Zamknęłam.
I jeżeli wam się spodobała, spodoba, zasubs-, e, napiszcie w komentarzu fajny serwer.
Oni dalej tu są.
Przepraszam, że mam skina trąby powietrznej. Czekaj, zmienię sobie. Dobra. Już mam swój. Dobra, jakby coś, to tu istnieją potwory, jakby coś jest ciągle dzień.
To jest anomalia.
Komendę zrobiłem, żeby był ciągły dzień. Tu coś może się palić. Jakby coś, to e, mogą być tu dziury. Czekaj, ja wam coś po...
A, ona mi wyskoczyła właśnie.
Tutaj. E, be, wiesz, jak nie wiecie, co tu jest, to jakby coś.
Dobra, ona już... Ona już sobie poszła.
To tu będzie ciągle stone w tej przestrzeni. Więc... No, bo tam była dziura, którą zrobiłem przez przypadek i tu zatkałem ją. Nawet tu są kopalnie, możecie sobie wzmacniać się. To jest lifestyle.
Hmm?
Jak chcecie, będą ko-, e, konkursy na, na,
No wiem właśnie. Ta jego twarz, ona jest... Ta jego twarz, ona...
na, na przykład też serca, na Excalibur nie.
Patrz, patrz w tą stronę. Ta jego twarz jest dziwna.
Na Excalibur to nie wiem.
No patrz, tutaj musisz podejść, gdzie jest to krzesło.
To będzie trzeba zrobić, nie wiem.
To wtedy zobaczysz.
Jak losowanie na Excalibur będzie, jak będzie dwie, jak będzie dwieście subów.
Zamykam. No to zamykam.
Więc subskrybujcie kanał. A jak będzie serwer na cloudly kropka g g za sto subskrypcji. Dobra, i wchodźcie na mój serwer. Oczywiście, i powtarzam, adres I P jest w komentarzu.
Ej, on powiedział, że nie chciał prze przestraszać.
To jest Aternos. Jeszcze tu pokażę pluginy.
Jakby coś, nie cheatujcie.
Pola!
Bo wam pokażę, co się stanie, jak będziecie cheatować. Czekajcie. Zmienię sobie, żeby inaczej nagrywało.
Ja się boję. Pola!
O, zmieniłem właśnie ekran.
Przestraszysz mnie.
Pokażę wam, co się stanie, jak będziecie cheatować. Dobra, oczywiście wam nie pokażę mojego loginu, mojego loginu, więc zmienię sobie szybko.
Co jest? Gdzie ty jesteś, Pola? Chodź.
E, czekajcie. No. Dobra, czekajcie. Muszę tu sobie zrobić, pomachać sobie ekranem. Dobra. Machałem. Ojcz. Jeszcze raz.
Ja też.
Muszę dać login. Dobra, już mogę dać ekran normalnie.
Ona nawet dla... Ona nawet... Pola, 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 ona nawet dla dziewięciolatka jest straszna.
Dobra, patrzcie, co się stanie, jak będziecie cheatować.
Idzie. Z krótką koszulką, super.
Weszłem na koncie, gdzie mam cheaty.
Co ona ma na ręce czerwone?
Czekaj.
Ja nic nie słyszę.
Patrzcie. To jest anti-cheat.
No ale po, Pola, bo, bo ten, bo są tacy, bo, co, bo są tacy ludzie, którzy mówią głosem takim.
Nie działa tu takie coś. Kill aura. Nie wiem. Działa chyba jak na większości serwerów.
Dlaczego?
Timer.
Pola, ona jest, bo ona nie jest normalna. Bo ja spojrzałam na drugą kamerę i ona tak trzymała się za uszy i tak się trzęsła.
Widzicie?
Gramy może w koralowy, koralowy blok.
Widzicie? I wbijajcie na, na ten serwer. Link w opisie. I to koniec. Pa, pa!